W ciągu 41 dni rowerowej podróży wokół Polski przejechałem 3415 km. Wyprawa ta rozpoczęła się na Pustyni Błędowskiej w Małopolsce, miejscu dla mnie szczególnym. I pokonując te wszystkie kilometry wokół Polski, wiedziałem, że to właśnie w Małopolsce będę chciał zakończyć swoją wędrówkę. W Małopolsce nad Wisłą, jadąc ostatnie kilometry drogi wiślaną trasą rowerową, miałem okazję przypomnieć sobie wszystkie emocje, których dostarczyła mi ta rzeka w trakcie pieszej podróży wzdłuż Wisły w 2020 roku. Wędrowanie wzdłuż rzek to zupełnie nowa perspektywa, to czas dla siebie, cisza i możliwość obserwacji, która z rowerowego siodełka wygląda zupełnie inaczej niż kiedy poruszamy się pieszo. Wierzę, że Małopolska to doskonałe miejsce do rekreacji, szczególnie do podróży rowerowych. Te kilka tysięcy rowerowych kilometrów spędzonych w siodle utwierdziły mnie, że sieć tras rowerowych Velo Małopolska to doskonała okazja do tego, aby spędzić czas aktywnie i zobaczyć i poznać nowe miejsca. A wiślana trasa rowerowa zdaje się być prawdziwą perłą pośród nich wszystkich. Velo Małopolska to jednak nie tylko wiślana trasa rowerowa, ale cały szereg doskonale ze sobą połączonych, oznaczonych i utrzymanych tras rowerowych, pośród których każdy znajdzie tę swoją ulubioną. Ja wybieram wiślaną.